Dzisiejszy film jest fundamentalny i ważny. Naprawdę będziesz pod wrażeniem tego, co zobaczymy tutaj i zrozumiesz tytuł dzisiejszego filmu, który wiele ujawnia o wielkiej karze. Dlatego proszę, zostań ze mną w tym filmie do końca. Będziemy rozmawiać o wielkim objawieniu i proroctwie związanym z karą z Fatimy. Te kary są już o wiele bliżej niż ktokolwiek może sobie wyobrazić. To objawienia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, dziesięć lat przed śmiercią ojca Pio, ale mają związek z tym, co dzieje się teraz, ponieważ ojciec Pio mówił wiele o triumfie Niepokalanego Serca Maryi. A aby nastąpił triumf Niepokalanego Serca Maryi, wcześniej będą miały miejsce przewidziane kary. Około roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego ojciec Pio spotkał się z grupą przyjaciół, a jeden z nich zapytał, kiedy nastąpi triumf Niepokalanego Serca Maryi? Czy będziemy musieli długo czekać? Ojciec Pio odpowiedział, ani ja, ani ty tego nie zobaczymy, ale te dzieci tutaj przyjdą. Jeśli przepowiednia się sprawdzi, skoro ojciec Pio nigdy nie mylił się w swoich przepowiedniach, to triumf Niepokalanego Serca Maryi jest bliski, ale wcześniej będzie wielka kara. Przez wiele lat po upadku Związku Radzieckiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku można było uznać, że wszystkie te proroctwa z okresu zimnej wojny nie spełnią się, ponieważ świat się kończył, pokój moralnie coraz bardziej tonął, a nie było wojny światowej. Jednak wojna Rosji z Ukrainą wznowiła zainteresowanie tym, o czym ostrzegła nas Matka Boża w Fatimie. Jeśli spełnicie moje prośby, Rosja się nawróci i będzie pokój. Jeśli nie, rozszerzy swoje błędy na cały świat, prowadząc wojny i prześladowania Kościoła. Dobrzy zostaną zamęczeni, Święty Ojciec będzie musiał wiele cierpieć, a wiele narodów zostanie unicestwionych. Niestety Rosja rozprzestrzeniła komunizm. Wszystkie kraje będące komunistycznymi lub funkcjonujące na zasadach komunizmu doświadczają okrucieństw. Prześladowania religijne i wojny występują wszędzie tam, gdzie Rosja stoi po złej stronie konfliktu. Niektórzy uważają, że Rosja się broni, ponieważ Ukraina nie ustaje, ale to nie ma znaczenia, naszym celem są objawienia i proroctwa, zgadza się. Oto mamy rzeczywistość. Rosja wkroczyła na Ukrainę. Mamy też proroctwo, że Rosja wkroczy na Europę. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, gdy ukazała się siostra Łucja, Matka Boża dodała: po drugiej połowie dwudziestego wieku wybuchnie wielka wojna. Ogień i dym spadną z nieba. Bóg niebawem ukarze świat. Wiele narodów zniknie z powierzchni ziemi. Narody bez Boga staną się plagą, którą Pan wybrał, by ukarać ludzkość. Diabeł prowadzi decydującą bitwę przeciwko Matce Bożej, wywołując upadek dusz zakonnych i kapłańskich.
Aby wyjaśnić pełne fragmenty objawień fatimskich, błogosławiona Elena Aiello odtworzyła mękę Jezusa w bardzo bolesny sposób i miała prywatne objawienia, które wyjaśniają to, co Matka Boża objawiła w Fatimie. Proszę zwrócić szczególną uwagę, ponieważ te objawienia budzą dreszcze. Świat stał się jak zatoka zalana, przepełniona brudem i błotem. Niektóre z najtrudniejszych prób boskiej sprawiedliwości jeszcze nadejdą przed potopem ognia. Ja przez długi czas radziłam ludziom na wiele sposobów, ale nie słuchają moich matczynych wezwań i nadal podążają ścieżkami doskonałości. Jednak wkrótce zostaną ujawnione przerażające zjawiska, które wstrząsną nawet najbardziej upartymi grzesznikami. Nadchodzić będą wielkie kataklizmy na świat, przynosząc zamęt, łzy, walki i cierpienie. Ogromne trzęsienia ziemi pochłoną miasta i całe kraje, przynosząc epidemię, głód i okropne zniszczenia, zwłaszcza tam, gdzie są synowie ciemności. Jeśli nie będziemy się modlić, Rosja wkroczy na całą Europę, a szczególnie na Włochy, przynosząc znacznie więcej zniszczeń i ruiny. Władcy ludu tego nie rozumieją, ponieważ nie mają ducha chrześcijańskiego i w swojej ślepocie nie widzą prawdy. Włochy, niektórzy liderzy, tak jak wilcze owce w skórze owcy, podając się za chrześcijan, otwierają drzwi materializmowi i poprzez promowanie nieuczciwych działań doprowadzą Włochy do upadku. Ale wielu z nich również popadnie w zamieszanie. Rozpowszechniaj pobożność do mego niepokalanego serca. Nawet Rzym zostanie ukarany zgodnie z prawem za swoje liczne i ciężkie grzechy, ponieważ tutaj grzech osiągnął swój zenit. Na razie módl się i nie trać czasu, aby nie było za późno, ponieważ gęste ciemności otaczają ziemię, a wróg jest u bram. Mój Boże, to naprawdę przyprawia o dreszcze. Nie wierzę, że Matka Boża mówi o mieście Rzym, chociaż jest to bardzo schorowane miasto, jak prawie wszystkie stolice świata, ale tutaj wydaje się skupiać się na punkcie widzenia Kościoła. Było to w celu uniknięcia kary dla świata poprzez wojnę, głód, prześladowania Kościoła i Świętego Ojca, że Matka Boża z Fatimy prosiła o poświęcenie Rosji i oddanie czci pięciu pierwszych sobót. Poświęcenie to zostało niedawno dokonane zgodnie z prośbą Matki Bożej, ale powinno to zostać zrobione znacznie wcześniej, ponieważ błędy Rosji już rozprzestrzeniły się na cały świat. Jeśli ludzie nie żałują i nie poprawią swojego życia, to na nich spadną surowsze kary. Matka Boża ostrzegła nas o bardzo poważnych konsekwencjach, które wynikają z tego, że to ostrzeżenie nie zostało spełnione. To będą narody żyjące w błędzie i najgorszych reżimach, które ukażą ludzkość poprzez swoje pomysły i obyczaje. To decydująca bitwa z szatanem. Nie widzisz tego już wydarzającego się?
Te objawienia są tymi samymi proroctwami, które Ojciec Pio wypowiedział w różnych okolicznościach, ale bardzo dobrze słyszeć, że Matka Boża objawia się także poprzez innych ludzi. Oznacza to, że to dopiero się zaczyna i musimy się przygotować. Narody przeciwników Boga i pogańskie narody będą jeszcze bardziej cierpieć z tego powodu. Wyobraź sobie ten moment, gdy zobaczymy aniołów walczących na niebie i ta walka zbliżająca się do nas. To będzie przerażające. Czy będziemy tylko obserwować walkę dobra ze złem, czy będziemy w to zaangażowani? Dlatego w tym momencie Matka Boża wprowadzi zamęt nawet wśród złych. W tym momencie nie będzie sensu szukać księdza do spowiedzi, ponieważ będzie prawdziwy chaos. Uroczystość Niepokalanego Serca Maryi w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku błogosławiona Helena Aiello powiedziała: Godzina sprawiedliwości Bożej jest bliska i będzie straszna. Nadchodzą olbrzymie plagi na świat i wiele narodów zostanie dotkniętych epidemią, głodem, wielkimi trzęsieniami ziemi, straszliwymi huraganami, które spowodują zalew rzek i mórz, niosąc zniszczenie i śmierć. Jeśli ludzie nie rozpoznają w tych plagach natury ostrzeżeń Bożego Miłosierdzia i nie zwrócą się ku Bogu, prowadząc prawdziwie chrześcijańskie życie, nadchodzi kolejna straszliwa wojna, która nadejdzie z wschodu na zachód. Rosja ze swoimi tajnymi armiami będzie walczyć z Ameryką. Najpierw najeżdżą Europę. Rzeka Ren wyleje się od trupów i krwi. Włochy także zostaną ogarnięte wielką rewolucją, a papież będzie cierpiał okropnie. Rozpowszechniaj oddanie mojemu niepokalanemu sercu, aby wiele dusz zostało zdobytych przez moją miłość i aby wielu grzeszników powróciło do mego matczynego serca. W tych chwilach do kogo będziemy zwracać się o wstawiennictwo? Co robisz, żeby stawić czoła temu momentowi? Czy chcesz być zaskoczony, gdy narody znikną, kraje znikną, ludzie znikną, a diabeł pojawi się na ulicy? Dlatego tak ważne jest oddanie i poświęcenie Matce Bożej, oddanie niepokalanemu sercu Maryi i odmawianie różańca. Matka Boża prosiła o odmawianie różańca w sześciu objawieniach w Fatimie. Módlcie się różaniec każdego dnia. Przynajmniej różaniec powinniśmy odmawiać. Święty Ojciec Pio mówił wiele na ten temat. Istnieje jednak sytuacja, o której mówił Ojciec Pio, mówiąc o karach, takich jak kataklizmy i zjawiska meteorologiczne. Powiedział, że największą karą będzie fakt istnienia dwóch podobnych kościołów, z których jeden był prawdziwy, a drugi fałszywy. I w środku chaosu ludzie nie wiedzieliby, czy podążają za prawdziwym czy fałszywym kościołem, ponieważ są one podobne w pewien sposób, ale różnią się w inny. To będzie wielka próba według Ojca Pio.
Nie zapomnijcie o tym, ponieważ będziemy musieli stawić czoło temu momentowi. Będziemy mieć do czynienia z tymi wątpliwościami, będziemy musieli podjąć decyzję. A jeśli nie będziemy zwracać uwagi i nie będziemy żyć zgodnie z nauczaniem świętych mistyków i objawień Matki Bożej, Najświętszego Serca Jezusa, Matki Bożej z Lourdes, Matki Bożej z Medalikiem, które mówią o dniach obecnych, zostaniemy pochłonięci tym chaosem. Od dzisiaj nasze życie powinno być przygotowaniem na tę chwilę poprzez regularne rachunki sumienia i ocenę tego, co należy zmienić, aby nie zostać pochłoniętym w ten sposób. Bardzo ważne jest, abyśmy modlili się, prosząc o wstawiennictwo świętego Ojca Pio i odmawiając Zdrowaś Maryjo, aby wytrzymać to, co nadchodzi. Nie wiemy, co nas czeka, naszych dzieci, wnuków, rodziców i krewnych. Módlmy się, Zdrowaś Maryjo. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jeśli podobał Ci się ten film, daj lajka i zostaw swój komentarz, co o tym sądzisz. Nie zapomnij udostępnić jak największej liczbie osób.